Siemanko, witajcie w ten czwartkowy, nudny niestety piłkarsko dzień. Coś tam się dzieje, natomiast nie za wiele. Na szczęście grają w Hiszpanii, grają konkretnie w Pucharze Króla. Ja polecę wam dzisiaj kuponik na te zdarzenia, natomiast najpierw pamiętajcie o tym, że rejestrując się z naszego linka, który macie i w opisie, i w komentarzu, dostajecie 25 zł freebeta przy wpłacie 50 zł depozytu, czyli tak naprawdę dostajecie połowę wpłaty za darmo. Ja zawsze chciałbym dostawać połowę tego, co wkładam za darmo. Dodatkowo, nie wiem, jakby na przykład weszło mi do życia połowę wypłaty, to byłbym bardzo szczęśliwy. Zwłaszcza, że stoi tam Roki, który między innymi o tym decyduje. Byłoby naprawdę miło. Wy to możecie zrobić za darmo, więc pamiętajcie o linku w opisie. Natomiast kupon na dziś. Ja patrzę sobie na Hiszpanię i patrzę na oba dzisiejsze mecze. Biorąc pod uwagę, że Athletic Bilbao gra z Walencją na wyjeździe, to bardziej idę w stronę Walencji. Bilbao mnie przekonuje, ale głównie u siebie. Jeżeli ten mecz byłby rozgrywany na słynnym stadionie San Mamés, to szedłem w stronę Atletiku, ale tutaj stawiam na to, że to jednak Valencia wygra. Z kolei są też derby Madrytu, czyli prawdopodobnie największy hit dzisiejszego grania. Real podejmuje Atletico i ja wiem, że Real nie przekonuje formą, ja wiem, że ten styczeń nie jest najlepszy dla królewskich, natomiast stawiam na to, że Atletico nie będzie w stanie przeciwstawić się Realowi, także taki dubelek na gospodarzy. Z takiego dubelka robi nam się kurs 5,18, to powiedzmy, że dwie stówki na taki kupon wejdą i mamy do wyciągnięcia 912 zł. Stawiam, patrzę, jest 912 zł do wyciągnięcia. A do wyciągnięcia dla Was są też freebety. Freebety w komentarzach. Wystarczy, że wytypujecie w komentarzu prawidłowy wynik starcia Real Madryt, Atletico Madryt i wskażecie prawidłowo strzelca jednego z goli, czyli na przykład 2-1 i Vinicius. Padnie taki wynik, Vinicius strzeli gola, to 25 zł freebeta leci do Was. O ile będziecie w gronie najszybszych, bo to są freebety dla trzech najszybszych osób. Ja za dzisiaj dziękuję. Jutro startuje Ekstraklasa, także będzie typować, będą mecze do typowania, a nie jakieś tam derby Madrytu. Kłaniam się i do zobaczenia.